Ponad rok temu wyznaczyłem sobie jasny cel wygenerowania 100 tysięcy złotych przychodu w jeden miesiąc w jednym sklepie internetowym. W październiku 2025 roku mogę oficjalnie powiedzieć, że udało się wygenerować ponad 166 tysięcy złotych przychodu. I jeśli zastanawiasz się, jak to zrobiłem, ile jest z tego profitu, to w tym filmie odpowiem na te wszystkie pytania. Wracając do lipca tego roku. Siedziałem wieczorem na moim Markusie z Ikei, szukając nowego produktu do sprzedaży. Scrollowałem strony pokazujące dobrze sprzedające się produkty. Minea, AdSpy, Kalodata czy Biblioteka Facebooka. Obejrzałem tysiące filmów twórców zagranicznych na YouTubie. Chciałem produktu z wysoką marżą, z powracającymi klientami, targetującą kobiety 40+, które są najlepszą grupą docelową. Nie chciałem jakiegoś scamu z TikToka. W końcu wybrałem niszę kosmetyków. Spełniała moje cele i co najważniejsze, mogłem je produkować w Polsce, co bardzo ułatwia logistykę. Niestety pojawiła się bariera w postaci minimalnego zamówienia. Dlatego przetestowałem koncept bez zamawiania towaru. Stworzyłem sklep, reklamy i zacząłem sprzedawać. Początkowe wyniki miały ogromny potencjał, wysokie ROASy i niski koszt pozyskania klienta. Zaryzykowałem i kupiłem towar. 5000 sztuk w cenie 6,68. Październik był pierwszym całym miesiącem, gdzie miałem towar na stanie i mogłem się skupić tylko na sprzedaży. Jest to trzeci film na moim kanale, gdzie opowiadam, jak buduję milionowy brand e-commerce. Mój produkt zamawiam u polskiego dostawcy, dlatego produkcja razem z wysyłką zajęła bardzo krótko, około miesiąc. We wrześniu był pierwszy tydzień sprzedaży, bardzo obiecujący. Ponad 11 tysięcy przychodu i co najważniejsze, 4700 zł zysku. Październik miał być miesiącem, gdzie skala sprzedaży miała wzrosnąć. Moja strategia opiera się na reklamach na Meta, gdzie skupiam się na marketingu typu direct response, gdzie sprzedaż ma się odbyć tu i teraz. Sklep jest na razie jednoproduktowy. Październik zaczął się fatalnie, tylko 500 zł przychodu i 150 zł straty. W takie dni masz wątpliwości, czy to w ogóle ma sens i czy ktokolwiek jeszcze kupi twój produkt. Z tego powodu zawsze staram się patrzeć z perspektywy przynajmniej tygodnia, aby wyciągać racjonalne wnioski. Mimo wszystko pierwszy tydzień był dobry. Ponad 5000 wydane w adsy, co dało 14 951 zł przychodu. Jak widzicie po wydatkach, powoli zacząłem skalować, widząc pozytywny ROAS. Od wydatków po 500 zł dziennie To około 1000 zł dziennie. Strategia w menedżerze reklam cały czas ta sama. Trzy kampanie na maksymalizację konwersji. Dwie kampanie CBO, gdzie skaluję dobrze działające reklamy, i jedna kampania typu ABO, gdzie testuję nowe koncepty. Dla niewtajemniczonych CBO oznacza, że budżet jest na poziomie kampanii i to Meta decyduje, na który zestaw reklam wyda pieniądze. Jeśli chodzi o ABO, to budżet jest na poziomie zestawu reklam i to my decydujemy, który z nich dostanie pieniądze. Jeśli chodzi o reklamy, to zacząłem testować dużo kreacji. Tutaj odniosę się do teorii pana Eugene Schwartza i jego Stage of Awareness. Chodzi tutaj o to, że każdy klient jest w innym momencie zainteresowania w swojej ścieżce zakupowej. W moim przypadku większość reklam targetowałem do osób w Problem Aware i Solution Aware. Mówiłem do osób, które były świadome swojego problemu i szukały rozwiązania. Ja w swoich reklamach wideo i na landing page'u tłumaczyłem, dlaczego ich problem występuje i jak mój produkt może go rozwiązać. Robiąc tak, było mi dużo łatwiej dotrzeć do odbiorców. Po 2 tygodniach jednak zaczęła już się tworzyć nowa grupa odbiorców: Product Aware i Most Aware. Zapytacie, jak to? A tak to, że bardzo dużo osób już widziało moje reklamy, jednak nie kupowało. Dostawali kolejne reklamy, jednak nadal nie byli pewni. Takim osobom nie muszę znowu tłumaczyć, czym wyróżnia się mój produkt. Oni już to wiedzą. Potrzebują ostatniego pchnięcia w kierunku zakupu, na przykład poprzez dobrą ofertę. W moim przypadku była to zwykła reklama ze zdjęciem mojego produktu z napisem 2 plus 2 gratis. Chcę tylko przypomnieć, że ta oferta nadal jest aktualna, a przecież zaraz może zniknąć. Podsumowując więc, tworzyłem dużo nowych reklam dla ludzi w różnych stage of awareness. Stopniowe skalowanie idzie dobrze, aż za dobrze. Bez większych skoków na plus czy minus, stabilne 30% marży. Dokładnie było to ponad 13 tysięcy złotych wydane na adsy i prawie 35 tysięcy złotych przychodu. Tutaj zacząłem jeden z najważniejszych testów, a mianowicie test ceny sprzedaży. Aktualnie wyglądało to następująco. Cena zakupu 6,68 zł. Cena sprzedaży 125 zł i oferta 2 plus 2 za 250 zł. Cena była na podstawie wartości rynkowych, ale tak naprawdę była ona wyssana z palca bez konkretnych danych. Postanowiłem zrobić test. Stworzyłem trzy wersje produktu z trzema różnymi cenami. Pierwsza to aktualne 125 zł, druga 109 zł i trzecia 99 zł za sztukę. Wszystkie one miały oczywiście ofertę 2 plus 2. Zdecydowałem się przetestować niższe ceny, ponieważ widziałem, że konwersja na mojej stronie jest stosunkowo niska. Pewnie pomyślicie, że to jest oczywiste, że jak zmniejszę cenę, to wartość konwersji pójdzie do góry. Jednak z drugiej strony wartość średniego koszyka spadnie. No właśnie.
Dlatego ten test postanowiłem zrobić na podstawie wskaźnika przychód dzielony na ilość sesji. Jest to uniwersalny wskaźnik, który odpowie nam, która cena jest najlepsza. Test trwał 10 dni i polegał na tym, że cały ruch podzieliłem równo na trzy ceny. Wykorzystałem tu apkę na Shopify'u, która nazywa się tak. Ta apka pokazywała losowo cenę, czy to 109 zł, czy 125, czy 99. Plus jej był taki, że jak ktoś już zobaczył konkretną cenę, to na każdym kolejnym wejściu na stronę widział tylko tą cenę, którą widział na początku. Okazało się, że ewidentnym zwycięzcą jest cena 109 zł. Miała ona najwyższy wskaźnik przychód dzielony na sesję. Niestety nie mam już tej apki na stronie i zapomniałem zrobić screenshota, ale różnica była bardzo duża. Dodatkowo dodałem dwa nowe kanały sprzedaży. Pierwszy to reklama w Google Ads, na razie na bardzo małym budżecie, dosłownie 30 zł dziennie. Ma ona jeden bardzo prosty cel. Jak ktoś szuka mojego brandu w Google, mam być zawsze na samej górze. Mój sklep jest nadal stosunkowo świeży, dlatego SEO jest bardzo słabe. Drugi kanał sprzedaży to Allegro. Jest to naprawdę ważny kanał, szczególnie na tym etapie. Dodałem tam ofertę z moim produktem i tutaj idea jest podobna do tej z Google'a. Są osoby, co kupują tylko na Allegro, bo na przykład mają smarta. Dlatego umożliwię im to, pokazując się również na Allegro. Nie kieruję tam ruchu, nie robię tam żadnych reklam, po prostu zgarniam dodatkowe zamówienia za free. Oprócz tego wprowadziłem podstawowe sekwencje mailingowe. Kiedy wchodzi się na stronę, wyskakuje pop-up zapraszający do podania maila. Dodatkowo jest sekwencja mailingowa na porzucone koszyki. Stopniowe skalowanie budżetów do coraz większych wartości. Ten tydzień kolejny rekord. Ponad 53 tysiące złotych przychodu i prawie 21 tysięcy wydane w adsy. Pod poprzednim filmem było kilka komentarzy, jak skalować. Ja stosuję trzy metody. Pierwsza to skalowanie kreacjami. Wydając coraz więcej na Facebooku, potrzebujemy więcej reklam. I to różnych. Wideo długie, krótkie, VSL, reklamy typu UGC, reklamy z perspektywy eksperta, z perspektywy klienta i to na reklam statycznych. Różne osoby lubią różne reklamy, dlatego trzeba testować bardzo dużo. Druga metoda to po prostu zwiększanie budżetu w kampaniach. Ja robię po około 20% więcej dziennie. Trzecia metoda, myślę najciekawsza, to tak zwany surf scaling. Metodę tą pokazał mi Alex Fedotow. Jest to osoba, która bardzo długo jest w e-commerce i zna bardzo wiele różnych sztuczek. Tutaj skalujemy bardziej aktywnie i bardziej gwałtownie. Algorytm Facebooka działa tak, że codziennie wybiera sobie pewną grupę z naszej target grupy. Ja w menadżerze reklam mam ustawiony brak targetowania, albo jak to ładnie mówi Facebook, targetowanie Advantage Plus. Z tego powodu jednego dnia mamy bardzo dobre wyniki, a kolejnego trochę gorsze. Surf scaling polega na tym, że zwiększamy budżet co kilka godzin w trakcie jednego dnia. Czyli na przykład zaczynamy dzień z budżetem 1000 zł dziennie i możemy skończyć z dowolną wartością.
Na przykład 10 tysięcy złotych dziennie. Jest to bardzo ciekawa strategia, dająca duże możliwości. Algorytm Facebooka resetuje się codziennie o północy. Dlatego po takim dniu self-scalingu wracamy do wartości pierwotnych. Tymi metodami skalowania udało się pobić kolejne rekordy. Ponad 12 tysięcy złotych w jeden dzień i weekend z wartością ponad 25 tysięcy złotych wygenerowanej sprzedaży. W te 2 dni wydałem na reklamy ponad 9 tysięcy złotych, a zysku z tego było ponad 7100 zł. Oczywiście, jak spojrzymy na wyniki, to widać, że to nie jest tak, że codziennie jest idealnie coraz więcej przychodu i coraz więcej zysku. Dni się mocno różnią od siebie. Budżetami ruszam aktywnie. W trakcie miesiąca zauważyłem, że tym tempem niedługo mi zabraknie towaru. Nadal wszystkie paczki wysyłałem samodzielnie, bez użycia zewnętrznej firmy. W tym czasie złożyłem kolejne zamówienie na 5000 sztuk mojego produktu. Październik zakończyłem z wartością ponad 166 tysięcy złotych przychodu i 41 tysięcy zysku. Dodatkowo prawie 5 tysięcy było z Allegro. Co zadziałało? Po pierwsze, reklamy. Dużo reklam. Głównym winnerem była reklama typu VSL, czyli Video Sales Letter, która trwała około 3,5 minuty. Opowiadała ona o problemie, o potencjalnych rozwiązaniach i jak mój produkt w inny sposób rozwiązuje ten problem. Zrobiłem takich i podobnych kilkanaście. Oprócz tego reklama typu native, czyli wyglądająca tak, jakby to był zwykły post użytkownika na Facebooku. Jest to reklama statyczna, która prowadziła do landing page'a typu artykuł sprzedający, a nie bezpośrednio do strony zakupowej. Drugą rzeczą, która zadziałała, to landing page. Przetestowałem ich kilka, aby znaleźć ten najlepiej konwertujący. Teraz wchodzimy w listopad. Mamy tutaj Black Friday i okres przedświąteczny. Liczę na podobną sprzedaż, jak nie lepszą. Zacznę robić kreację pod Black Friday, zwiększać sprzedaż i skalować biznes. Kolejny film pojawi się niedługo, więc do następnego.